Pierwszy tydzień rozważania Słowa Bożego w codziennej modlitwie będzie dotyczyć fundamentalnej prawdy o tym, że Bóg jest miłością. Myślimy, że wiele razy słyszeliśmy już o tym i że to znamy, ale wciąż musimy do tego fundamentu powracać. Dlatego na te 7 pierwszych dni z seminarium jest przygotowanych 7 fragmentów Pisma Świętego o miłości Boga, by ją poznać, by jej jeszcze głębiej doświadczyć, by ją przeżywać, byśmy pozwolili Bogu się kochać, byśmy czuli się kochani. Bo to jest zupełnie co innego wiedzieć, że Bóg jest miłością, wiedzieć, że Bóg mnie kocha, ale przeżywać to w głębi serca, doświadczać to egzystencjalnie, czuć się kochanym przez Boga każdego dnia. To jest to, o co nam chodzi i czego będziemy się uczyć, więc zapraszam Was w tym pierwszym tygodniu seminarium do odkrywania, pogłębiania, poznawania miłości Bożej, by jak uczy święty Jan Apostoł, uwierzyć, że Bóg jest miłością. Uwierzyć w miłość Bożą. I tak pierwszego dnia to będzie słowo o tym, jak miłość Boża jest intymna, czuła. Bóg mówi przez proroka Izajasza: wezwałem Cię po imieniu, Tyś moim. Tak do każdego z nas czule mówi Bóg: nie lękaj się. Będziesz wczytywać się w to słowo, by zrozumieć, że jesteś Boga, że jesteś Jego dzieckiem, że On Cię ukształtował i po imieniu, czyli intymnie, osobiście Cię zna i wie o nas wszystko. Ten Bóg pełen miłości, On nieustannie Ci towarzyszy. Może były takie pokusy w Twoim życiu, że myślałeś, Bóg zapomniał, Bóg przestał mnie kochać. A Bóg Ci powie w czasie tego tygodnia, gdy pójdziesz przez wody, ja będę z Tobą. Gdy przez rzeki, nie zatopią Ciebie. Gdy pójdziesz przez ogień, nie spalisz się i nie strawi Cię płomień. Czyli zawsze Bóg będzie ze swoją miłością blisko Ciebie, pełen opieki, troski, bo jesteś Jego dzieckiem, jesteś drogi w Jego oczach, wartościowy w Jego oczach, wartościowa. On Ciebie miłuje i to usłyszysz w tym słowie, by przeniknęło to Twoje serce, by tego słowa się trzymać. On Cię ukształtował i jesteś Jego dziełem. Amen.
Bo Bóg jest miłością, jest źródłem miłości, niewyczerpalnym. I my mamy w tych dniach właśnie jak kwiat zwraca się do słońca swoimi płatkami, tak zwrócić się w stronę Boga pełnego miłości, Boga Ojca, w Jego stronę się zwrócić, przestać adorować siebie i żyć dla siebie i tak w tę stronę słońca, by promienie, jak promienie słońca wnikają w kwiat, wnikły w nasze życie, byśmy, jak mówi święty Jan Apostoł, poznali i uwierzyli Bożej miłości. To jest temat tego pierwszego tygodnia, fundamentalny, byśmy nie zwątpili, byśmy nie zapominali, byśmy zawsze wierzyli, ufali i czuli się kochani, czerpiąc z tego źródła Bożej miłości, pozwalając się Bogu kochać bez lęku, bo w miłości nie ma lęku. Powie ci Bóg, ukształtowałem cię odwieczną miłością. Jego miłość jest odwieczna. I zobaczysz, czytając komentarze, tą wielką prawdę, że w Bogu nie ma zmiany. Bóg się w ogóle nie zmienia. Nie podlega żadnym zmianom. On jest wciąż ten sam. Jego miłość jest niezmienna, bezwarunkowa, bezinteresowna, bezgraniczna, stała i niezmienna. Tak kocha Bóg i ma plan miłości wobec naszego życia. Więc masz od Boga zaproszenie. Pozwól, aby cię kochał. On nigdy o tobie nie zapomni, powie Bóg przez proroka Izajasza. Choćby nawet matka zapomniała o swoim dziecku, choć to po ludzku jest niemożliwe, te dziecko, które urodziła, Bóg mówi, ja nie zapomnę o tobie, bo Jego miłość jest nieporównywalna do kogokolwiek, do czegokolwiek. On nigdy o tobie nie zapomni. Może nie miałeś matki, może nie miałaś ojca. Bóg jest miłością nieporównywalną do miłości najlepszego na świecie ojca i najlepszej na świecie matki. Tak Bóg kocha. Mówi u proroka Izajasza, zawsze będę pamiętać o tobie. Twoje imię wyryte jest na moich dłoniach. Tak blisko.
Że zawsze ilekroć spojrzy na dłonie, widzi Twoje imię. Tak Cię kocha, tak o Tobie pamięta. Taki jest Twój Bóg, najlepszy Ojciec. I zobaczysz u proroka Izajasza, jak sam Bóg opisuje swoją miłość wobec Ciebie, porównując się do najlepszego na świecie Ojca, chociaż w ogóle ten obraz Ojca Ziemskiego jest nieporównywalny do Bożej miłości. On mówi: przytulam Cię do swojego policzka, schylam się do Ciebie, karmię Cię. Zobaczysz taki obraz miłości Boga Ojca dla Ciebie nieustannie, zawsze i wszędzie. On się ku Tobie zniża, schyla, podnosi, karmi, bo Cię kocha. Zapraszam Was w taką drogę miłości Bożej, w drogę poznawania i uwierzenia jeszcze bardziej w Bożą miłość, byśmy doświadczali, przeżywali prawdę o Bożej miłości wobec nas i każdego dnia inna scena, inny obraz, inne słowo o Bożej miłości, by to słowo nas poruszało i budziło w nas modlitwę, prowadząc do tego jak najpełniejszego otwarcia się na Jego miłość. Miłość Boga Abba, Tatusia, Abba, Ojca, a my, Jego dziećmi, będziemy się tak czuli jako Jego dzieci, niemowlaki. Bo gdy nie odmienicie się, nie staniecie się jak dzieci, nie wejdziecie do Królestwa Bożego. Niech Słowo Pana ożywia w tym tygodniu nasze serca, gdy będziemy rozważać tą prawdę o Bożej miłości. Amen.